Świat, turystyka, nowe przesłanie z Kairu, Egipt walczy o turystów. Egipt staje się bezpieczny dla turystów. Takie przesłanie wysyłają członkowie rządu tymczasowego, którzy pokazali światu makietę kairskiego muzeum, które zostanie odsłonięte dzięki planom wyburzenia nadpalonego budynku partii obalonego rządu, budynku, który przesłaniał dotąd widok na Nil. Zapowiedź otwarcia w ramach tego projektu i nowego egipskiego otwarcia ogrodu botanicznego na terenach przynilowych ma być główną atrakcją turystyczną tego zakątka świata. Po 2 latach niepokojów Egipt wysyła światu sygnały mówiące o normalności, która powróciła do ich kraju. Pierwszym takim przejawem ma być otwarcie liczącej sobie 111 lat placówki, która dzięki zabiegom renowacyjnym ma być przywrócona do dawnej świetności. Zapowiada się więc malowanie ścian i pokrycie podłóg oryginalną kolorystyką i ornamentyką, a oświetlenie i system monitorowania mają być dostosowane do najwyższych międzynarodowych standardów. Nowum ma być zielony dziedziniec przy muzeum, powiedział podczas konferencji prasowej główny konserwator Ministerstwa Starożytności Muhammad Ibrahim. Jego zadaniem ma być uporządkowanie przestrzeni przed samym gmachem. Do Wielkiego Muzeum Egipskiego w pobliżu piramid w Gizie zostaną przeniesione jedne z najbardziej rozpoznawalnych eksponatów. To jest największe skarby króla Tutenchamona. Fakt taki ma mieć miejsce w roku 2015. Czas arabskiej wiosny, podczas której odnotowano ogólny krach turystyczny w Egipcie, przyniósł też i inne straty. Zniszczone zostały niektóre obiekty muzeum, znajdującego się w bezpośrednim sąsiedztwie placu Tahrir, epicentrum protestów i starć z oddziałami obalonego podczas rewolucji 2011 roku autokraty Mubaraka Hosniego. Kolejny przewrót i wojskowy zamach stanu obalił prezydenta islamistów Mohameda Morsi. Powołany rząd tymczasowy, który objął władzę, stara się odzyskać kontrolę nad ulicami i przywrócić normalność w całym kraju. Pierwsze kroki mają na celu odzyskanie poprzedniej świetności i atrakcyjności turystycznej Egiptu, szczególnie dla turystów zagranicznych. W wyniku rewolucji w Egipcie drastycznie spadły wpływy z turystyki. Z tytułu opłat za bilety do obiektów muzealnych i miejsc atrakcyjnych turystycznie w Egipcie jeszcze w październiku 2010 roku wpływało do budżetu 111 milionów funtów egipskich. W październiku 2013 roku było to już tylko 7 milionów funtów egipskich, czyli 1 milion 140 tysięcy dolarów. Rozruchy i wojna domowa w Egipcie zadały poważny cios branży turystycznej całego kraju. Dochody z turystyki przed wiosną arabską 2011 roku stanowiły ponad 11% produktu krajowego brutto i jednocześnie stanowiły 20% jego ogólnych przychodów walutowych. Potężne straty odnotowano w sektorze dziedzictwa narodowego. Z Muzeum Malawi w mieście Minia w południowej części dorzecza Nilu szabrownicy zrabowali ponad 1000 eksponatów. To była największa kradzież, jaką odnotowano dotąd w historii egipskich muzeów. Podczas powstania w 2011 roku Udało się schwytać kilku szabrowników, którzy usiłowali ukraść cenne eksponaty z muzeum w Kairze. Ale i tak nie uchroniło to unikatowych pamiątek przed złodziejami. Niektóre ze zrabowanych rzeczy udało się już odzyskać. Innych nadal się poszukuje. Od tej chwili, od tego piątku, wysyłamy pozytywną wiadomość dla całego świata. Egipt jest krajem bezpiecznym, powiedział Ibrahim, przypominając, że ów sygnał wysyłany jest w rocznicę inauguracji muzeum w 1902 roku. Projekt nowego otwarcia Muzeum Kairskiego obejmuje plany zburzenia zdewastowanej siedziby Krajowej Partii Demokratycznej Mubaraka, który została spalona w czasie powstania przeciwko Mubarakowi i stoi pomiędzy muzeum i Nilem. To tutaj władze Egiptu planują stworzyć ogród botaniczny i skansen. Część nowej powierzchni wystawienniczej, jak twierdzi minister Ibrahim, poświęcona będzie tematyce powstań ludowych w kraju. Realna cena całego przedsięwzięcia jeszcze nie jest znana. Szacuje się, że koszt planowanych inwestycji oscylował będzie w granicach minimalnej kwoty 4 300 000 dolarów. Przedłożony opinii publicznej plan renowacji muzeum w Kairze jest wspólnym przedsięwzięciem i efektem współpracy egipsko-niemieckiej. Szef Departamentu Kultury i Edukacji w niemieckiej ambasadzie w Kairze, Ramesh de Silva, powiedział, że nad tym projektem pracowało 12 międzynarodowych ekspertów. Wszystkie światowe media podkreślają, że plan renowacji muzeum w Kairze jest szalenie ambitny. Mójserwis.blogspot.com. Świat, turystyka, nowe przesłanie z Kairu, Egipt walczy o turystów. Egipt staje się bezpieczny dla turystów. Takie przesłanie wysyłają członkowie rządu tymczasowego, którzy pokazali światu makietę kairskiego muzeum, które zostanie odsłonięte dzięki planom wyburzenia nadpalonego budynku partii obalonego rządu, budynku, który przesłaniał dotąd widok na Nil. Zapowiedź otwarcia w ramach tego projektu i nowego egipskiego otwarcia ogrodu botanicznego na terenach przynilowych ma być główną atrakcją turystyczną tego zakątka świata. Po 2 latach niepokojów Egipt wysyła światu sygnały mówiące o normalności, która powróciła do ich kraju. Pierwszym takim przejawem ma być otwarcie liczącej sobie 111 lat placówki, która dzięki zabiegom renowacyjnym ma być przywrócona do dawnej świetności. Zapowiada się więc malowanie ścian i pokrycie podłóg oryginalną kolorystyką i ornamentyką, a oświetlenie i system monitorowania mają być dostosowane do najwyższych międzynarodowych standardów. Nowum ma być zielony dziedziniec przy muzeum, powiedział podczas konferencji prasowej główny konserwator Ministerstwa Starożytności Muhammad Ibrahim. Jego zadaniem ma być uporządkowanie przestrzeni przed samym gmachem. Do Wielkiego Muzeum Egipskiego w pobliżu piramid w Gizie zostaną przeniesione jedne z najbardziej rozpoznawalnych eksponatów. To jest największe skarby króla Tutenchamona. Fakt taki ma mieć miejsce w roku 2015.
Czas arabskiej wiosny, podczas której odnotowano ogólny krach turystyczny w Egipcie, przyniósł też i inne straty. Zniszczone zostały niektóre obiekty muzeum znajdującego się w bezpośrednim sąsiedztwie placu Tahrir, epicentrum protestów i starć z oddziałami obalonego podczas rewolucji 2011 roku autokraty Mubaraka Hosniego. Kolejny przewrót i wojskowy zamach stanu obalił prezydenta islamistów Mohameda Morsi. Powołany rząd tymczasowy, który objął władzę, stara się odzyskać kontrolę nad ulicami i przywrócić normalność w całym kraju. Pierwsze kroki mają na celu odzyskanie poprzedniej świetności i atrakcyjności turystycznej Egiptu, szczególnie dla turystów zagranicznych. W wyniku rewolucji w Egipcie drastycznie spadły wpływy z turystyki. Z tytułu opłat za bilety do obiektów muzealnych i miejsc atrakcyjnych turystycznie w Egipcie jeszcze w październiku 2010 roku wpływało do budżetu 111 milionów funtów egipskich. W październiku 2013 roku było to już tylko 7 milionów funtów egipskich, czyli 1 milion 140 tysięcy dolarów. Rozruchy i wojna domowa w Egipcie zadały poważny cios branży turystycznej całego kraju. Dochody z turystyki przed wiosną arabską 2011 roku stanowiły ponad 11% produktu krajowego brutto i jednocześnie stanowiły 20% jego ogólnych przychodów walutowych. Potężne straty odnotowano w sektorze dziedzictwa narodowego. Z Muzeum Malawi w mieście Minia w południowej części dorzecza Nilu szabrownicy zrabowali ponad 1000 eksponatów. To była największa kradzież, jaką odnotowano dotąd w historii egipskich muzeów. Podczas powstania w 2011 roku udało się schwytać kilku szabrowników, którzy usiłowali ukraść cenne eksponaty z muzeum w Kairze. Ale i tak nie uchroniło to unikatowych pamiątek przed złodziejami. Niektóre ze zrabowanych rzeczy udało się już odzyskać. Innych nadal się poszukuje. Od tej chwili, od tego piątku wysyłamy pozytywną wiadomość dla całego świata. Egipt jest krajem bezpiecznym, powiedział Ibrahim, przypominając, że ów sygnał wysyłany jest w rocznicę inauguracji muzeum w 1902 roku. Projekt nowego otwarcia Muzeum Kairskiego obejmuje plany zburzenia zdewastowanej siedziby Krajowej Partii Demokratycznej Mubaraka, który została spalona w czasie powstania przeciwko Mubarakowi i stoi pomiędzy muzeum i Nilem. To tutaj władze Egiptu planują stworzyć ogród botaniczny i skansen. Część nowej powierzchni wystawienniczej, jak twierdzi minister Ibrahim, poświęcona będzie tematyce powstań ludowych w kraju.
Realna cena całego przedsięwzięcia jeszcze nie jest znana. Szacuje się, że koszt planowanych inwestycji oscylował będzie w granicach minimalnej kwoty 4 300 000 dolarów. Przedłożony opinii publicznej plan renowacji muzeum w Kairze jest wspólnym przedsięwzięciem i efektem współpracy egipsko-niemieckiej. Szef Departamentu Kultury i Edukacji w niemieckiej ambasadzie w Kairze, Ramesh de Silva, powiedział, że nad tym projektem pracowało 12 międzynarodowych ekspertów. Wszystkie światowe media podkreślają, że plan renowacji muzeum w Kairze jest szalenie ambitny. Mójserwis.blogspot.com.